Warszawski sąd za zamkniętymi drzwiami rozpatrywał, czy przedłużyć areszt dla Wołodymyra Ż.
Podkreślam to, że sąd nie uwzględnił wniosku prokuratora w całości.
Zgodnie z procedurą europejskiego nakazu aresztowania Polska powinna rozpatrzeć niemiecki wniosek w ciągu 100 dni. O tak długi areszt wnioskowała prokuratura. Sąd zgodził się na 40-dniowe zatrzymanie.
Dotychczasowe czynności wykazały, że pana nie było w miejscu zamieszkania, w związku z tym sąd przyjął, że istnieje obawa ukrycia się i ucieczki.
Obrońca Wołodymyra Ż. argumentuje, że jego klient nie miał obowiązku przebywać w miejscu zamieszkania cały czas. Chciał dziś zdać w sądzie drugi paszport swojego klienta i przekonywał, że jego zakorzenienie w Polsce wyklucza ryzyko ucieczki.
Sąd na dzisiaj pomija fakt ponad trzyletniego związku z Polską, mieszkania tutaj, prowadzenia działalności gospodarczej, złożenia wniosku o zakup nieruchomości.
Wołodymyr Ż. jest podejrzewany o udział w wysadzeniu 3 lata temu gazociągu Nord Stream w Niemczech. Grozi mu do 15 lat więzienia. Wśród czekających na decyzję polskiego sądu w sprawie aresztu była jego żona.
Шоковані.
Jestem zszokowana. Decyzja jest niesprawiedliwa. Zrobimy wszystko, żeby Wołodymyr odpowiadał z wolnej stopy, będąc z rodziną. On nie planuje uciekać. Jest niewinny.
Obrona zapowiada zaskarżenie decyzji. W sądzie złożono ponad 2000 podpisów poparcia dla Ukraińca.
Władimir Putin zaciera ręce, patrząc na to, że rękami Niemiec, a finalnie Polaków, obywatel Ukrainy oskarżany o czyn, który prawdopodobnie w Ukrainie stanowiłby i stanowi akt bohaterstwa, ta osoba jest w polskim areszcie śledczym.
Przed sądem odbyła się manifestacja w obronie Wołodymyra Ż.
Apelujemy do polskich polityków i urzędników. Reagujcie teraz.
Sprawa bardzo skomplikowana, wiecie Państwo, o czym mówię. I jestem przekonany, że sąd uwzględni wszystkie te racje, które w tej sprawie są dość oczywiste.
Dopiero teraz sąd będzie rozpatrywał, czy wydać Wołodymyra Ż. Niemcom. Jan Derengowski, Polsat News.